Hejka, hejka, siemanko, cześć wam wszystkim. E, witam was po świętach. Kurczę, troszkę te święta były zakręcone dla mnie, nie było czasu za bardzo na nic i w sumie dzisiaj nagrywam następny odcinek, drugi teraz tej misji na W Z sto jedenaście, czyli popatrzcie sobie, kurczę, no słabo, słabo mi poszło, no nie było kiedy praktycznie i też yy, tutaj moje takie jakby niedopatrzenie, że zamiast Zamiast tutaj zdobywać najpierw fragi, a później doświadczenia, znaczy się nie doświadczenia, tylko uszkodzenia, to, to kurczę, najpierw uszkodzenia u mnie leciały, a, a fragi jakoś tak bokiem i po prostu się okazało, że kurczę, za mało fragów mam, a zostało, nie wiem, dwadzieścia kilka dni, dwadzieścia dwa czy dwadzieścia jeden do końca misji i teraz tak, trzeba teraz przyłożyć się po prostu do fragów. No widzicie, tutaj mam w tej chwili, tak to wygląda u mnie. pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset dziesięć uszkodzeń, trzydzieści dwa fragi na ruskich tylko. Mm, Niemcy, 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 tak, widzicie, uszkodzenia ukończono, za to fragów tylko osiemdziesiąt sześć na sto pięćdziesiąt. Mm, Wielka Brytania sto dziewięć tysięcy uszkodzeń, dziewięćdziesiąt fragów. Japonia sześćdziesiąt tysięcy uszkodzeń, pięćdziesiąt fragów. Chiny czterdzieści jeden tysięcy, czterdzieści trzy fragi. Francja siedemdziesiąt cztery tysiące pięćdziesiąt dwa fragi i U S A siedemdziesiąt tysięcy i czterdzieści cztery fragi. Także no powiem wam, nie bardzo to na razie wygląda jeszcze w tym momencie, ale, ale może mi się uda dociągnąć w każdym razie do końca tej misji. Dobra, teraz może sobie taki tylko, żeby wam pokazać właśnie postęp graficznie, jak to wyglądało. Przejdźmy teraz do tego. No i tutaj mamy właśnie ten, ten cały mój wykres taki, jak to wszystko u mnie wyglądało, czyli dwudziestego czwartego grudnia, zobaczcie, od piętnastego grudnia do dwudziestego czwartego udało mi się zaledwie tyle, tak jak to widzimy, te czerwone słupki, tyle zrobić. Obrażeń i fragów. I to jest stan na dwudziesty czwarty grudzień, czyli na samą Wigilię. No święta troszeczkę tak mi się tutaj, no nie bardzo udało pograć, ale po świętach trochę znowuż były ten sobota, niedziela. Także dzisiaj jest niedziela, po południu nagrywam. I tak wygląda to między od dwudziestego czwartego do dwunastego, do dwudziestego, do dzisiaj, czyli do dwudziestego ósmego grudnia. Taki postęp.
No także zostało jeszcze dwadzieścia jeden bodajże dni, czy dwadzieścia dwa w tej chwili, nie pamiętam. No mam szansę chyba, kurczę, zrobić to, co? <laughs> Może się uda. Widzicie, tutaj Niemcy mam, to mam zakończone. No kurczę, ruskie słabiutko. Ruskie słabiutko mi idą, nie wiem, ale jakoś źle mi się strasznie gra ruskimi ostatnio. Hmm, Tutaj Anglia, już jest ponad połowę, Ameryka, no tak średnio. Największy problem właśnie mam tutaj też z tymi Japończykami i Chińczykami, bo mam tych mało czołgów. No ale okej, dobra, zobaczymy za kilka dni znowu już następną, następny ten graficzek, jak to wszystko się zmieniało. To na razie tyle, cześć, do następnego filmiku.